Opowieść celtycka, A Celtic Story, Buk, Królowa Lasów, The Beech Tree, the Queen of the Forests. Buk jest uważany za matkę lasów. Beech is thought of as the mother of the woods. Buk jest również znany jako królowa bukowa, która jest małżonką króla lasu dębu. Beech is also known as the Beech Queen, whose consort is the Oak King. Zaczarowane opowieści o drzewach wprost ze szlaku. Enchanted Tree Trail Stories. Ujrzałam buka w celtyckim folklorze jako królową. I saw a beech tree Celtic folklore queen. Zła królowa bukowa. Wicked Queen Beech. Legenda głosi, że jeżeli ty dotkniesz drzewa bukowego, legend has it that if you feel the beech tree, będziesz zabrany do zamku na spotkanie ze złą królową. You will be taken to a castle to meet the wicked queen. Staniesz się jej niewolnikiem. You will become her slave. Będziesz musiał zmywać naczynia. You will have to do the dishes, robić pranie, laundry, szorować podłogi, scrub the floors i ścielić łóżko, jej łóżko, make her bed, a potem przygotowywać wszystkie posiłki and prepare all of the meals. Jedynym sposobem na ucieczkę królowej, the only way you can escape the queen, to zdobyć listek bukowy, is to get a beech leaf. Wtedy skurczysz się, zmalejesz, staniesz się taki malutki, że będziesz mógł latać. To shrink and then you can fly.
Jeżeli ty zdobędziesz inny liść niż bukowy, if you get any other type of leaf, ty upadniesz. You will fall. A wiesz, że zła królowa bukowa lubi muszelki i szlachetne kamienie. You know the wicked beech queen likes shells and gems. I to oderwie jej uwagę, jeżeli ty podrzucisz jej parę z nich. To da ci czas na ucieczkę. This gives you enough time to escape. I żeby zabrać jej koronę, to take her crown i uwolnić przerażoną wróżkę and rescue the terrified fairy, która ma motyla we włosach, who wears a butterfly in her hair. Bye!